Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Kilka dni temu nagrałem rolkę, w której oprócz mnie udział wziął uwielbiany także o dziwo przez niektórych Polaków prezydent Ukrainy pan Zełenski. I od razu ten internetowy żart, który w gruncie rzeczy pokazuje, w jakiej sytuacji znajdujemy się jako kraj, wzbudził u miłośników największego świętego bohatera świata ogromny żal, że jak ja w ogóle człowieku śmiałem nagrać coś takiego. Pociągnijmy zatem ten temat, zaczynając od informacji najświeższych. Otóż nie wiem, czy wiecie, że złoty człowiek prezydent Zełenski w piątek przemawiał przed kanadyjskim parlamentem, a później uhonorował wraz z innymi owacją na stojąco Jarosława Hunkę, nazywanego kanadyjskim i ukraińskim bohaterem. Hunka dostał podziękowania za całą swoją służbę, ale problem w tym, że ten 98-letni weteran, zanim wyemigrował do Kanady, służył w SS Galizien. Ja przypominam, że to była formacja złożona głównie z ochotników ukraińskich w Galicji, którzy razem z Niemcami walczyli przeciwko ich wrogom. I chyba nie muszę ci mówić, co robili między innymi Polakom. Chyba się domyślasz. I to są właśnie bohaterowie naszych kochanych braci i ich ukochany prezydent. No z tego, co sobie przypominam, to jeszcze rok temu, półtora roku temu było, że to są wszystko wymysły, że to sobie ludzie w Polsce